Połączenie jazzu i metalu całkiem nawet tutaj myślę.
Robimy to. Taka będzie następna płyta.
Znaczy, to, to...
No.
Zrzucaj.
To są akta, to są akta na...
A nie, a nie to, mo- to teksty! Nie, moje teksty!
Dawaj to, dawaj to!
A, to słuchajcie, będziemy teraz czytać wszystko po kolei.
Ej, miało nie być cenzury, dawaj to.
Wieczór poezji! Wieczór poezji dzisiaj mamy.
Jedziemy z koksem.
Słuchajcie.
Czytamy. Trzeba klimat zrobić taki.
O kurwa, słuchaj, co co masz? Ja się boję.
Wiesz, taki jazzowy, taki lekki podkład.
Dobra. Dobra, okej.
A to jest reggae.
Paranoja.
Czekaj. Brzaskiem budzę się ze snu. Widzę w tobie wielki chłód. Już od dawna wyczuwalna twoja złość. Moje myśli ociekają krwią, paranoja, czyste zło. Gdy cię widzę, wyobrażam sobie to. Jak leży się zębami!
O! Kurwa, bo już myślałem, że nie wytrzymam.
Ej, chyba szukaliście wokalisty, coś mówiłeś?
Ej, właśnie sobie chciałbyś nagrać. <laughs> Tylko że tam trochę, ogółem jest trochę inaczej, bo tam mniej reggae, tam jest, wiesz, paranoja! Czyste zło! Ale twoja wersja też myślę, że jest, wiesz, w pełni akceptowalna to.
No widzisz, no to...
Myślę, że nawet lepsza, bo w końcu ma to, wiesz, flow.
No, słuchaj. Połącze, połączenie jazzu i metalu całkiem nawet tutaj myślę.
Robimy to. Taka będzie następna płyta.
Znaczy, to, to...